Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. W dzisiejszej krótkiej piłce znowu spotkanie, znowu, no jakiś czas temu już było spotkanie z literaturą czeską. Tym razem dwie powieści Františka Kotlety, który naprawdę nazywa się Leoš Kysza. Proszę bardzo, Underground i Underground Rebelia. Tak, to są powieści, które jak pewnie pamiętacie już na ten, na Boże Narodzenie dostałem od żony. No i właśnie, co to takiego jest? Jak ci, którzy na Instagramie mnie śledzą, to być może spodziewali się do jakiegoś straszliwego hejtu na te książki, a one tymczasem trafiają do, do krótkiej piłki. Bo rzeczywiście to, to nie są w żadnej mierze wybitne książki, ale też niespecjalnie widzę sens robienia takiego długiego odcinka, żeby je tutaj hejtować, bo ponieważ to wszystkie wady i część zalet można streścić dość krótko i, i tutaj nie ma się za bardzo nad czym rozwodzić. Słuchajcie, żeby się ktoś nie obrażał o wulgaryzmy, to za chwilę się pojawią, mówię. Szósta strona. Znaczy szóst, szósta strona to jest w zasadzie drugą stroną tekstu. I co tutaj czytamy? Uwaga. E, bo gdyby trafiło na takiego zasrańca jak ślizgacz, to piłoby się za to, żeby spalił się w piekle zaraz po tym, jak stado diabłów wyrucha mu dupę widłami. Akapit dalej. E, w dodatku miał magazynek na dziesięć nabojów i ryczał jak suka, której facet załadował po raz pierwszy wanal bez smaru. I to jest, i tak jest w kółko. Tak jest do końca książki. To są, gdziekolwiek bym nie otworzył, to będę w stanie znaleźć, no akurat tu nie widzę dialogów. Kurwa kutasie, mam tu zgłoszenie, że zaatakowałeś dron rekrutacyjny. Gówno, mam nagranie. Pierdol się. I tak wygląda, tak wygląda sposób mówienia ludzi w tej książce. Oczywiście powiecie mi, że no, to jest cyberpunk, tak? To jest taki świat przyszłości. Tutaj wszystkie wady tej książki można w ten sposób określić, że taki jest świat przyszłości. Okej. Okay. Problem polega na tym, że no niestety albo, albo ten Kotleta jest źle przetłumaczony, albo jest po prostu źle napisany, bo mamy tutaj mnóstwo dziwacznych konstrukcji językowych, mnóstwo powtarzających się zaimków. To jest coś, co mnie doprowadza do szału. Powtarzające się zaimki, tak? To, to, ten, tego, to, ten. E, tutaj tłumaczka pisze, tłumaczka się tłumaczy, chciałem <laughs> powiedzieć. Tłumaczka pisze w, w posłowiu, tłumaczką jest Ilona Gwóźdź-Szewczenko, że no to jest język ulicy. Tutaj autor się posługuje językiem ulicy. Ja szczerze mówiąc nie do końca jestem co do tego przekonany, bo w pewnych, w pewnych tutaj partiach wydało, wydawał mi się ten język dość sztuczny, nawet w tej partii narratorskiej.
No ale fakt, że tutaj opowiada nam główny bohater, prawda? Czyli, czyli mamy tego rodzaju narrację, więc no może rzeczywiście, no niech, niech będzie. No ale nie jest to, nie jest to w żaden sposób powieść wybitna na poziomie języka. Powiedziałbym, że jednak jakoś tam gdzieś poniżej przeciętnej. Fabularnie to powiem szczerze tak, bardzo żałuję, że Kasia Babis zamknęła swój kanał i nie była w stanie, znaczy nie przeczytała i nie zrecenzowała Kotlety. Podobno to był w ogóle bestseller czeski. Ja oczywiście zapomniałem sprawdzić, czy, czy to tak w rzeczywistości było, czy on gdzieś tam się na tych listach sprzedażowych pojawił, ale może, może rzeczywiście, no ale ja już się natykałem na takie rzeczy, że tam mówiono, że jak coś tam było bestsellerem i potem książka tam miesiąc czy dwa wisiała na listach bestsellerów. No, niech będzie. E, więc gdyby Kasia Babis to przeczytała, to szczerze Ziemiański, Ziemiański jest przy tym grzeczną, feministyczną literaturą. To jest literatura bardzo męska w złym tego słowa znaczeniu. Tak jak znalazłbym przykłady złej kobiecej literatury i nawet, nawet nie chodzi mi tutaj o tę mizoandryczną jakąś taką feminist tej szóstej czy tam którejś fali. Nie, nie, nie. Ra- raczej takie, no to jest taki trochę może odpowiednik takiego romansidła, tak? Takiego naj, najgorszego romansidła, tak tutaj właśnie e, takie typowe klisze właśnie z, z tej złej męskiej literatury, czyli facet, który po prostu tylko na cycki patrzy. No, no mamy kuriozalną scenę, jak tam bohater ucieka jakimś latającym poduszkowcem, atakują go przeciwnicy na tych latających motocyklach i on tak patrzy na jednego, patrzy na drugiego i widzi, że ten jeden to jest kobieta, ma duży biust, więc strzela do kobiety i mówi, ha, panie przodem, nie? Mnóstwo tego rodzaju rzeczy, więc tutaj myślę, że miałaby Kasia Babis używanie i ja szczerze mówiąc nawet bym się z nią zgodził, bo to po prostu jest żenujące. Sceny erotyczne w tej książce są po prostu złe, po prostu słabe, napisane są bez ikry, bez czegokolwiek. To jest po prostu tak, jak opisywał, nie wiem, jakąś, jak wygląda pokój albo łazienka, no i tyle. I, i koniec. Była scena erotyczna, nie ma jej. No. Ideologicznie ta powieść, powiedziałbym, że leży w żółtej ćwiartce, tak wiecie, tego kompasu ideologicznego, nie? Czyli tutaj jakiś ta, ta partia, tam libertarianie, partia Możemy i tym podobne rzeczy, tak? Gdzieś tam bliżej tej ćwiartki zielonej, no bo tutaj mamy jeszcze olbrzymi hejt na religię w, w drugim tomie. Tutaj cały czas bohater mówi, co to wiara robi z człowiekiem, jak to właśnie wszystko, co najgorsze, to, to jest przez wiarę, dlatego on w nic nie wierzy. Nie jest takim typowym właśnie macho, który odrzucił tę całą tą rzeczywistość, znaczy w sensie te miraże jego zdaniem rzeczywistości, on się tylko skupia na tym, żeby tutaj przeżyć, ale no ma swój ten honor, jest, jest jeszcze starym policjantem, znaczy nie pracuje już w policji, ale jeszcze pamięta, że tutaj tak, ostatni glina tego złego miasta. No i wiecie, trochę zaskakujące, no kto to wydał w Polsce, tak? No, nie wiem, tu Silesia Progress, nie wiem, nie znam tego wydawnictwa. Z czeskiego przełożyła Ilona Gwóźdź-Szewczenko i podkreślam to dlatego, bo tłumaczka w pierwszym tomie napisała e, takie no jakby wyjaśnienie, tak, posłowie od, od tłumaczki, e, że to było nie lada wyzwanie, no okej, rozumiem i była to ciekawa przygoda dla niej jako dla literaturoznawczyni. No i pisze, że to jest taki typ literatury, który z jednej strony jest tutaj właśnie e, taki, no nie chcę powiedzieć, że dla mas, ale że jest to literatura rozrywkowa jak najbardziej, a z drugiej strony jest też te elementy e, tej literatury wysokiej. Z ciekawości, gdzie tu są elementy literatury wysokiej. No i tu wam odczytam, co mówi tłumaczka. Stratyfikacja wirtualnego społeczeństwa dwudziestego drugiego wieku nie różni się niczym od dziewiętnastowiecznej. Jednakże w tym świecie bez transcendencji brak już jakiegokolwiek oparcia w wartościach niematerialnych, ponieważ ich nie ma. Najznakomitszą tego ilustrację stanowi pojawiająca się często w powieści apokaliptyczna postać Jezusa, której już nawet nie można określić mianem postmodernistycznej. Ubrano ją w tradycyjny strój świętego Mikołaja. Nieprawda, że tradycyjny, bo tradycyjny to jest ten strój biskupa. Na głowie ma czapkę z dzwoneczkami, w ręku dzierży krzyż, a do tego jest uposażona w trzy penisy. Groteskowość całości podkreśla ujęcie popostmodernistyczne, które można nazywać hipermodernizmem, to jest modernizmem fazą schyłkową. Mark Węgierski scharakteryzował ten etap jako triumf techniki nad ludzkością, maszyny nad kulturą humanistyczną, oligarchii nad wspólnotą, bezdusznego kapitału nad ludzką przyzwoitością. Czasami odnosi się wrażenie, że tutaj wszystkie elementy fantastyczne to jedynie kostium literacki, swoisty pretekst do ukazania twardej diagnozy rozwoju współczesnego społeczeństwa europejskiego. Psy, pani Ilono, wystarczyło napisać tylko cyberpunk. Tak, dokładnie tak. Wiecie, to jest trochę smutne, że w samych założeniach tego nurtu jest wszystko to, co tutaj tłumaczka z tyłu napisała, więc to żadne osiągnięcie tutaj jakaś wybitna rzecz autora, no chyba że tłumaczka uważa, że, że wystarczy napisać cyberpunk i spełniamy już te wszystkie rzeczy i to, to cyberpunk wprowadza nas do, wprowadza elementy literatury wysokiej. Okej, w takim razie no szanuję, bardzo ciekawa interpretacja, aczkolwiek śmiem się z tym nie zgodzić. Na poziomie, znaczy jeżeli chodzi o założenia akcji, to są takie typowe cyberpunkowe kryminały, jakaś tam seria zbrodni, tak? Gdzieś tam obserwujemy to, co się dzieje z tyłu i bohater usiłujący dorwać zabójcę, tak w pierwszym, w drugim tomie mamy podobnie. I jeśli ktoś takie rzeczy lubi, to akurat, akurat tutaj to jest, to jest całkiem przyjemne. Pierwszy tom chyba odrobinę lepszy, mam wrażenie, niż drugi pod tym względem. Natomiast nie skreślam tych książek tak zupełnie, bo okazuje się, że to, co robi autor ze światem przedstawionym, to są naprawdę ciekawe rzeczy.
I, i trochę mnie to bolało, że to jest, jest świetny pomysł na świat. Bo dobra, mamy standard cyberpunkowy, nie? Wielkie miasto, wielka metropolia, wielkie korporacje, zdegenerowana policja, zdegenerowani politycy i tak dalej. Ale poza tym robi się naprawdę ciekawie, bo cyberpunk zakłada e, świat jako globalną wioskę, tak? Tutaj natomiast mamy przeciwnie. Poszczególne elementy rzeczywistości są odseparowane. Miasta, państwa rozpadły się, znaczy miast, państwa się rozpadły, miasta zamykają swoje podwoje, nie wpuszczają na innych do, do, do środka. Tutaj na granicach tam koczują uchodźcy, który gdzieś tam się przemyca. Zamknięto internet. Słuchajcie, to, to, to jest zaskakujące. Ja wiem, że w tym pierwotnym, znaczy w tym cyberpunku R P G i w grze komputerowej tam były te wewnętrzne sieci z trochę innych przyczyn. Natomiast tutaj mamy pełną izolację. Nie ma wiadomości na temat tego, co się dzieje za granicami. Wiemy, że była wielka, znaczy, że była wojna z Polski i Czech o, o ten, o Śląsk i o Morawy, którą Polska wygrała, co doprowadziło do rozpadku, do, do rozpadu Czech i być może również Polski. Swoją drogą te polskie wtręty tutaj to, to jest jedna z najlepszych rzeczy. Tutaj bohater ze swoim kumplem, bo to oni są weteranami, weteranami wojny, ze swoim kumplem Polakiem, e, przerzucający się żartami na temat Polski i Czech, to jest akurat świetne. No i, no i właśnie te wszystkie elementy praskie, typowo czeskie, które tu, tutaj się znajdują. Ta Praga e, ze starym miastem, które teraz jest najgorszą speluną, tak, że tam się nikt prawie nie zapuszcza. Te, te Czechy, ta czeska mentalność, która tutaj została wprowadzona, te, te, te drobnostki tego cyberpunku w wydaniu no, Europy Centralnej, czy też Europy Centralno-Wschodniej, nie wiem jak to, jak to nazwać, to jest, to są rzeczy naprawdę ciekawe i naprawdę interesujące. Sam fakt, że, że mm, to jest jakby krok dalej niż to, co mamy w, w, w grze cyberpunk, prawda? Tak jak już wspominałem, że tam mimo ograniczenia internetu, to jednak była globalna wioska. My dokładnie wiedzieliśmy, co się działo w Europie, tak? Wiadomość, wiadomości tam nam podawały cały czas, tak? Mm, tak tutaj mamy jednak zamkniętą społeczność. Kto wie? Kto wie, tu dziękuję Py- Pyzie Pruskiej z, z Instagrama za podsunięcie tego wątku. Kto wie, czy to nie jest trochę takie, mm, trochę może wbrew intencjom autora, pokazanie tej czeskiej yy, mentalności, że my się zamknijmy w naszych Czechach, a na świecie niech tam się dzieje co chcemy, to mamy gdzieś, tak? Dużo żartów, dużo żartów z czeskiej kultury i popkultury. Część pewnie lepiej wychwycą ci, którzy znają Czechy. No nie wiem, ja się będę spierał, że, że, że żart z Bożeny Nemcowej mi się bardzo podobał akurat. Nie, nie wiem, dlaczego autor ją tak znienawidził, ale to było naprawdę zabawne, tak? Z Olgi Hepnarowej to już był taki trochę na granicy dobrego smaku. No ale też no, teksty na zasadzie, że tam był, była tam jakaś kobieta, która była tak gruba, że wyglądała, jakby zjadła swoje dwie siostry i wiśniowy sad, no to to okej, no mieści się dla mnie w granicach tego, co autor proponuje. Więc, więc wielki żal, naprawdę wielki żal, że przy tak ciekawym świecie, przy cyberpunkowej Pradze, która no jest jaka jest, to, to jest miasto, miasto zła, tak, miasto grzechu, no nie zagrały te pozostałe elementy. I ktoś mi może powiedzieć, ale na co ty narzekasz, przecież to jest cyberpunk, przecież tak by ten świat pewnie wyglądał. Być może, być może, tylko czy, czy ja rzeczywiście chcę o tym czytać? U Gibsona nie mam takich rzeczy i Gibson mi się znacznie bardziej podoba. No może, może jest coś w tym, że, że cyberpunk gdzieś, gdzieś już zaczyna zjadać, od dawna zjada własny ogon i po prostu szuka, szuka takich rzeczy, żeby być na siłę kontrowersyjnym. Nie wiem, szczerze mówiąc. No jeśli tak, to, jeśli tak, to wielka szkoda. Cóż mogę wam więcej powiedzieć? Jeżeli głodni jesteście cyberpunk K, K, Q, Q, tak. Q chyba. To Kotletę, Underground, no, okej, możecie, może, możecie rzucić na ząb. No, być może będziecie się dobrze bawić na tej intrydze kryminalnej. Jeżeli natomiast szukacie w literaturze czegoś jednak zdecydowanie bardziej wysmakowanego i poszerzającego granice gatunku, no to niekoniecznie. Postaram się, żeby w niedzielę też pojawił się film. Nie wiem szczerze mówiąc, jak to będzie. Prawdopodobnie będzie to coś nietypowego, coś krótszego, ale z taką zachętą dla was do, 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 do podjęcia pewnego wyzwania, bo od jakiegoś czasu mam w głowie taki poważniejszy film, ale nie mam czasu, żeby usiąść nad nim i przygotować się do niego dobrze, bo tam pewne rzeczy trzeba będzie jednak omówić. Więc w niedzielę prawdopodobnie taka krótka zajawka, krótki materiał, ale mam nadzieję też, że interesujący. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.